Z księgi proroka Izajasza. A oto Pan nie będzie sądził z pozorów, ni wyrokował według pogłosek. Kilka lat temu pewna dziewczyna w mojej szkole ubierała się zazwyczaj w kolory czarne, ciemne. Miała często twarz nieuśmiechniętą. Podejrzewałem, że jest niezadowolona z tego, że musi chodzić na katechezę. Domniemywałem również, że robi tak dlatego, że może sama nie jest do tego przekonana, ale ma odgórny nakaz rodziców. Okazało się jednak po kilku tygodniach, że moja uczennica ma olbrzymie problemy w swoim domu. Musi pomagać swojej mamie w wychowywaniu rodzeństwa. Musiała również podjąć pracę, co obok ciężkiej, niełatwej nauki było dla niej rzeczą niełatwą. Można powiedzieć, że z pozoru była to osoba, przynajmniej w mojej podświadomości, niepozytywnie nastawiona do lekcji, które prowadziłem, a może i do mojej osoby. Jak się jednak okazało, pozory bardzo mogły mnie pomylić w ewentualnych czynnościach, które mogłem podjąć wobec niej i ocen, jakie mogłem jej w późniejszym czasie wystawić. Na szczęście Pan Jezus to Bóg, który nie sądzi z pozorów. Wiadomo, że czasami możemy być nieuśmiechnięci danego dnia, możemy być nieco bardziej pochmurni. Jeżeli przyczyną nie jest nasz grzech, jeżeli przyczyną jest coś, co nie było naszą winą w tym, że nasza postawa zewnętrzna w tym momencie nie jest ani radością, ani wesołkowatością, jeżeli przyczyną jest jakiś problem, który nosimy, nie musimy tego omawiać z wszystkimi ludźmi, których spotykamy dookoła siebie. Mamy prawo zachować to w tajemnicy, a tę intymność ukazać jedynie najbliższym, tym, którzy są naszymi przyjaciółmi. Jak jednak często możemy chwycić się na tym, że osądzamy, oczerniamy, szufladkujemy i często z powodu pozorów, które odczytujemy w drugim człowieku, kogoś wsadzamy w jakieś struktury przez nas wymyślone. Na szczęście Bóg robi inaczej. Przed Nim nie musimy niczego taić. Przed Nim nie musimy niczego ukrywać. Magda Umer śpiewa w jednej ze swoich piosenek: rzeczywiście tak jak księżyc ludzie znają mnie tylko z jednej, jesiennej strony. Panie Jezu, ucz mnie w czasie tegorocznego Adwentu, bym nigdy nie oceniał z pozorów. A jak zobaczę człowieka, który w moich oczach ma aurę negatywną, bym najpierw zapytał się, jak mu pomóc, a nie w jaką szufladę go włożyć.